Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest pierwszy odcinek z American Truck Simulator. Troszkę premiera u mnie nietimingowa, ponieważ pierwszy odcinek miał być już w sobotę, z tego co kojarzę, ale no niestety, jakby to powiedzieć, nie nagrałem swojego głosu, także mały tutaj fail z mojej strony oraz, prawda, nauka do różnych egzaminów i tym podobne, po prostu no jest opóźnienie prawie no 10-dniowe, tak, żeby po prostu, nawet więcej, żeby to było wraz z premierą. Tak czy tak, zaczynamy. Zaczynamy, odpalamy sobie naszą ciężaróweczkę pięknego Peterbilta i jedziemy sobie dzisiaj, zaraz wam pokażę gdzie. Tutaj jest chyba z Bakersfield, to jest jeszcze zaliczone i sobie jedziemy do Prim. Trasa krótka, aczkolwiek po prostu mam do was kilka takich komunikatów, dlatego chcę się właśnie wyrobić w takim czasie takiej jednej krótkiej trasy. Od czego sobie zaczniemy? Czy to jest duża naczepa? Tak, to jest duża naczepa, trzeba uważać. <clears throat> Zacznijmy od kwestii bardziej takich organizacyjnych, jeżeli chodzi o tą serię. I o co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli jeszcze właśnie teraz oglądacie, prawda, jeszcze druga minuta, to możecie napisać w komentarzu i bardzo, bardzo, bardzo o to proszę. Napiszcie w komentarzu różne propozycje tematów, które mam po prostu sobie poruszać podczas tras. Mogą to być jakieś opinie, jakieś opowieści, po prostu żeby sobie do was tam o czymś pogadać. I to właśnie po prostu chcę zrealizować. Dlatego, prawda, chcę uzyskać taką waszą pomoc tutaj w doborze, prawda, tych tematów. Mam kilka tematów takich już jakby wymyślonych, ale są bardziej tematy na takie vlogi, bardziej takie normalniejsze, bym tak powiedział. Także to nie będziemy tego tykać. Piękne wschód słońca za nami, patrzcie. Ogólnie gra mi się bardzo, bardzo podoba, ale o tym to dopiero później. Dzisiaj jest taki odcinek typowo organizacyjny. Opinię o grze sobie usłyszycie w niedzielę. Tutaj przełączę na prędkość. No i tak, o co chodzi, jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne. Pamiętacie, w Eurotrucku byłem strasznie przeciwny limitom prędkości. No bo one były takie dzikie troszeczkę tam. I jakby, no było... Nie było czuć, że się jedzie z taką naprawdę fajną, dużą prędkością. A tutaj z kolei bardzo, bardzo mi się przyjemnie jeździ z kolei z prędkościami, które są prędkościami dozwolonymi dla trucków. A dlaczego dla trucków? Ponieważ w American Trucku w końcu działa system, patrzcie, jak on to ściął.
Działa system mandatów dla trucków. Pamiętacie, na przykład w ETS-ie, jeżeli było ograniczenie do 9 dych dla... Halo, proszę pana. Jeżeli było ograniczenie dla trucków do 9 dych... No patrzcie, no zmieścił się, zmieścił się. Do 9 dych, źle, dla normalnych samochodów do 9 dych, to wtedy dla trucków teoretycznie powinno być do 7 dych. Ale policja tak czy tak, no jedź panie, no. Tak czy tak policja łapała od tych 9 dych, co jest w ogóle tragedią, tak? A tutaj na przykład tu mamy ograniczenie do 55 dla trucków, do 65 dla samochodów osobowych. Od ilu łapią? Od 55. Prawda? Samochody przed nami będą jechać szybciej, ale no my niestety możemy tylko 55 i mandaty są naprawdę duże. Naprawdę są duże. Jeżeli jest wystawiony przez policjanta, jeżeli on nas faktycznie złapie, to jest 1800 dolarów. Jeżeli nas nie złapie, ponieważ na przykład jest fotoradar, no to wtedy chyba 1000 albo 900. To jest naprawdę ogrom kasy, bo w tej grze niestety, ale są dużo mniejsze zarobki i dużo większe wydatki w stosunku do tych zarobków. Także ta ekonomia mi się jak najbardziej podoba. I tutaj właśnie w tej grze będę tej prędkości sobie zawsze przestrzegać. Przynajmniej taki mam plan. Dalej, jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne. Odcinki będę się starał robić 2 razy na tydzień, tak myślę. Jeżeli po prostu będą te propozycje jakichś tam fajnych temacików. Także jeszcze raz o to bardzo, bardzo gorąco proszę. I tutaj sobie teraz włączamy tempomacik i sobie lecimy. A właśnie, zmieniłem sobie sterowanie. Mam teraz rozglądanie się na myszce oraz kierunki mam na myszce. Na lewym przycisku i na prawym przycisku. Także dzięki temu po prostu mogę się łatwiej tutaj rozglądać i tym podobne. I zawsze mam po prostu rękę na myszce. Fajny, fajny, fajny system, kolega mi go polecił. A prawda, jeżdżę sobie na wsadzie. Na WASD. Także tak to mniej więcej u mnie teraz wygląda. Właśnie od momentu przesiadki się, przesiadki na American Truck Simulatora właśnie zmieniłem na taki system. I na razie się jak najbardziej sprawdza. Tak samo znaki stop. Przestrzegam zatrzymywania się na znaków stop, ponieważ to jest w Ameryce również przestrzegane, jeżeli chodzi o takie normalne zachowania. Jeżeli masz znak stop, tam na przykład nie ma takiego czegoś jak skrzyżowania równorzędne. Tam są zawsze skrzyżowania ze znakiem stop z czterech stron. Nie ma takiego czegoś jak reguła prawej ręki. Jeżeli jest skrzyżowanie na przykład na parkingu, nawalą znaków stop z czterech stron i po prostu znak stop jakby wymusza się zatrzymanie na kilka sekund. Jeżeli Jeżeli się zatrzymasz jako pierwszy, a powiedzmy z naprzeciwka też ktoś się zatrzyma jako już drugi, to ty sobie tak samo odjeżdżasz jako pierwszy. Także bardzo, bardzo fajny system. Chyba musimy tutaj wymusić, wam powiem, bo to jest się powoli robić tragiczne. Panie, puść mnie ktoś. Dziękuję bardzo. Także to jak najbardziej działa. Tak samo na plus w amerykańskim prawie drogowym, w przepisach drogowych bardzo mi się podoba wpis o tym, że można skręcać w prawo na czerwonym świetle albo w lewo, jeżeli się skręca z drogi jednokierunkowej. Bardzo, bardzo fajne, tego brakuje w Polsce, ponieważ czasami na durny skręt w prawo, tam gdzie nie ma oczywiście strzałki warunkowej, no jest po prostu ciężki, tak? Trzeba czekać całą sekwencję skręcania, co jest do kitu, tak? Co jest bardzo systemem do kitu. Idziemy już sobie tutaj przez jakieś miasteczko, tak prawda, tempomacik i też będziemy sobie tak sunąć, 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 nie? No, także tak mniej więcej to wygląda u mnie z tym przekroczeniem prędkości. Co jeszcze mogę powiedzieć? Opinię o grze, tak jak powiedziałem, będę mówić wszystko w następnych odcinkach. Już sobie tak to przygotowałem, tak o mapie, no, o różnych, o szczegółowości, o ładunkach, o ciężarówkach, o przyszłości, takie tam, wiecie. Moje różne takie gadania, także ja najbardziej na to zapraszam. O właśnie, co do kwestii organizacyjnych, bo to ja w sumie się na tym wlicza, nie jeżdżę już na lusterku prawym, czyli na tym, które teraz jest pod moją kamerką, oraz nie jeżdżę na podpowiadaczu, czyli na tym głównie. Mam, prawda, tutaj wbudowany, w każdym trucku, póki co do którego wsiadłem, jest wbudowany ten tutaj GPS-ik na desce, także jak najbardziej będę go sobie tutaj używać. Nie będę prawda, tykać tego, tamtego, chyba że, prawda, do sprawdzania różnych tutaj na przykład czasu do odpoczynku albo poziomu uszkodzeń, no to wtedy tak. Ale tak jak mówię, mapkę mam tutaj, także czas jazdy również sobie mogę jakby sam obliczyć, prawda, także to mi bardziej by tylko przeszkadzało, ponieważ bym miał mapkę tutaj, do tą mapkę, o tą mapkę oraz bym miał jeszcze tam pod spodem, co wygląda do kitu. I co jeszcze tam, coś przed chwilą miałem powiedzieć i zapomniałem co. No cholerka jasna, no zapomniałem. A już miałem mówić, a wspomniałem o tej mapce, no. Szlak by to jasne trafił.
A wiem, co do właśnie modów, bo pewnie będziecie pytać, na jakich modach będę grać, czy w ogóle będę grać na modach. Będę grać na modach, jak odkryję sobie całą mapkę Kalifornii, to czy Kalifornię już mam odkrytą. Jeżeli odkryję Nevadę i odkryję sobie, pewnie Arizona powinna wejść, nie wiem, za 2 tygodnie, tak myślę, bo oni już są w trakcie jej robienia, także pewnie do końca, myślę, marca, no dobra, czyli przedłużyłem sobie trochę, ale myślę, że do końca marca powinna już ta Arizona wejść. Arizona, nie wiem, czy jest duży stan, to teraz aktualnie jakby nie mam przed oczami, że tak powiem. Ale no wydaje mi się, że to jest taki średniawy stan. No właśnie, co do DLC też się wypowiem, bo tutaj jest taka kwestia sporna, jeżeli chodzi o te DLC. Także to wam wszystko powiem, co o tym myślę, jak o tym myślę i dlaczego tak o tym myślę. Wszystko powiem wam w swoim czasie. Troszkę krótszy odcinek, kurde. No aż tak krótkiego to się nie spodziewałem, wam powiem. Co zrobisz i co zrobisz. W sumie na początku się wytłumaczyłem, że on będzie dość krótki, także możecie na to przymknąć oko. Tym bardziej, że prawda, wciąż jestem jakby jeszcze muszę zdać, dzisiaj jest co? Czwarteczek, tak? Dopiero, ojeju, dopiero czwarteczek, a ja to nagrywałem już w niedzielę. No to wczoraj miałem egzamin sobie z fizyczki i egzamin z analizy matematycznej. Puści mnie, nie puści mnie, puści mnie. Dziękuję panu bardzo. Podziękujemy. Podziękowaliśmy i jedziemy dalej. No tam dobra, te 12 minut to myślę, że spoko. Następne odcinki będą około 20-25 minut, także gitarka. Co tych właśnie mechanik w grze, to się, tak jak mówię, będę wypowiadać w następnym odcinku i to będzie taki mój pierwszy, jakby przeze mnie temat wyznaczony, a resztę, tak jak wam już wspomniałem, proszę was o to, także będę wdzięczny za wszystkie te temaciki i za łapeczki w górę. Tak jest. Mam jakąś fabryczkę, jakąś tutaj widzę coś. W ogóle co ja wiozę? Rozpuszczalnik, o proszę. Rozpuszczalniczek. Ojej, za daleko wyjechałem.
I dobra. Weźmiemy sobie łatwe parkowanie. Bo na tamto to mi się nie chce męczyć na odcinku, bo jeszcze nie jestem taki w to wprawiony, prawda? Także trzeba by tutaj cofać, wycofać i tak dalej. A tutaj sobie zaparkujemy w taki oto sposób. Ten łatwiejszy, ale prawda, dodatkowe doświadczenie tak czy tak będzie i to mi się bardzo, bardzo podoba. No i w sumie powiedziałem coś, co mogę powiedzieć już w następnym odcinku, ale dobra. Tutaj sobie ogarniamy. Cyk, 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 cyk. 3,5 tysiąca, dobrze, dobrze. I co tu jeszcze mogę wam sobie pokazać? No mam już w tej grze chyba z 12 godzin przejechanych. Tu jest aktualnie chyba moja kamerka, także mam 5800 mil. Ten stan konta, prawda, jest no słaby na razie, nie? Bo to się tak tylko mówi, że jakieś tam 3000 za ładunek, ale patrzcie na przykład, odwiedzimy sobie salon Peterbilta, odwiedź wybranego dealera. Tutaj teraz te wczytywania są naprawdę szybkie, bo to SSD, także czasami nawet ich nie ma. No i co? Na przykład taki podstawowy truck, bardzo podstawowy, 118 tysięcy. Jeżeli bym go chciał w jakiś sposób tutaj zmodyfikować, typu na przykład większy tutaj bak na paliwo, tak, lepszy silnik i to nawet tak dużo, prawie 100 koni. Skrzynia z retarderem, ponieważ bardzo mi tego brakuje. Jakieś tutaj, prawda, pierdoły, bym sobie na przykład pomalował go. Tutaj wszystko pododawał, jakieś tam pierdołki. Traka też będę przy was pierwszego kupował. Ale właśnie mam taką zasadę, że zawsze pierwszego traka kupuję za zarobione pieniądze, a nie za kredyt. Także tak to mniej więcej u mnie wygląda. Kenworth ma o tyle fajnie, że w Kenworthie już są takie fajne owiewki z każdej strony. Niestety tutaj tego nie ma. No i tak to mniej więcej wygląda, tak za takiego traka 133 tysiące o mocy, no takiej średniej bym powiedział, bo to tylko jest 455 koni. No, zobaczymy jak to będzie. Na razie nie kupuję, ponieważ, prawda, nie mam na to kasy. No nic, także tak to mniej więcej u mnie wygląda. Mam już masę, masę, masę naprawdę, naprawdę zrzutów ekranu. Takich fajnych, fajnych, fajnych. O, tu się zaczynają różne takie krajobrazy. Tutaj, o, taka rzeka fajna, tutaj las w Kalifornii. Wschód słońca, tak, także troszkę tego tutaj mam. Dobra, nie przedłużam, nie przedłużam. W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o tematach, pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o komentarzach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Aktualnie nie mam internetów, ponieważ w weekend coś tak mi ucięli internety. Co zrobisz, nic nie zrobisz. Do zobaczenia, trzymajcie się, patki.